Cześć kochane i kochani, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami miesiąca maja i o dziwo nie znalazłam tutaj za dużo kolorówki. Raczej skupiłam się w zeszłym miesiącu właśnie na pielęgnacji. Z tego względu, że dużo było ciepłych dni, mój makijaż bardzo często był naprawdę minimalistyczny, skupiał się jedynie na jakimś tam lekkim podkładzie, delikatnym przypudrowaniu, wytuszowane rzęsy, szminka, brwi i to wszystko. Nic nowego raczej nie testowałam, nic nie znalazłam takiego, co by totalnie skradło moje serce właśnie, jeżeli chodzi o kolorówkę, z tego względu, że po prostu było ciepło, więc też naprawdę bardzo minimalistyczny był mój makijaż w miesiącu maju. Natomiast jeżeli już używałam jakiegokolwiek podkładu, to przeważnie był to podkład Revlon Colorstay Whipped, nakładany gąbeczką Nanshy, który daje przepiękny efekt na twarzy, wyrównał koloryt i raczej skupiałam się tylko na podkładzie, jeżeli już używałam jakiegoś kosmetyku. Natomiast jeżeli właśnie jesteśmy przy tym takim makijażu, przy kolorówce, to w miesiącu maju właśnie mój makijaż był totalnie minimalistyczny, natomiast akcent przeważnie stawiałam na pomadkę i tutaj pomadki, które najczęściej tak na przemian używałam, to takie typowo letnie właśnie kolorki. Na pewno bardzo często na moich ustach gościły matowe pomadki, matowe, które są na pewno dłużej utrzymujące się na ustach niżeli właśnie zwykłe takie kremowe pomadki. I często używałam Rouge Edition Velvet w numerku, kochani, to jest numerek 01 Persone Rouge, nie wiem, 01. I to jest taka piękna czerwień wpadająca delikatnie w pomarańcz, bardzo letnia, taka jasna właśnie i tą pomadkę często właśnie na ustach nosiłam na przemian z pomadką z Golden Rose, ta seria witaminowa z witaminą E, numerek 57 i to jest ten piękny, rażący róż, który też bardzo często gościł właśnie na moich ustach i tą różową pomadkę używałam właśnie też bardzo często, też na pewno widziałyście ją nieraz w moich filmikach, w moich vlogach w miesiącu maju. Ona jest naprawdę, nie jest taka totalnie matowa, ona jest taka, nie błyszczy się, jest taka bardzo subtelna i powiedziałabym, że naprawdę bardzo ładnie nawilża ustach i ładnie utrzymuje się na naszych ustach właśnie. I słuchajcie, to by było tyle z kolorówki, natomiast chciałam Wam jeszcze dzisiaj pokazać pędzelki, z którymi się bardzo zaprzyjaźniłam i wbrew pozorom teraz je używam non-stop. Są to oczywiście pędzelki z Nanshy, z tej serii, z tego zestawu takiego ekskluzywnego Luxury. I to są pędzelki, którymi dzisiaj wykonywałam makijaż, więc one są dlatego właśnie troszeczkę brudne. Jak zapewne wiecie, jak oglądacie mnie gdzieś tam od początku, to wiecie, że ja pędzelki do bronzera, do konturowania przeważnie miałam takie cienkie, które ładnie wkomponują się właśnie do konturowania naszej twarzy, ale ostatnimi czasy bardzo polubiłam się z takim puchatym pędzelkiem, o dziwo.
który służy raczej, tak powiedziałabym, nie do takiego precyzyjnego konturowania, tylko raczej do takiego ładnego ocieplenia, opalenia naszej skóry, naszej twarzy właśnie produktami brązującymi. On po prostu do tego celu nadaje się idealnie. Te pędzelki nie mają numerków, to są właśnie z tej serii, z tego zestawu Luxury. To jest taki puchacz typowy, powiedziałabym, że on chyba był przeznaczony tradycyjnie do różu, bo on jest tak właśnie lekko ścięty i jest naprawdę puchaty. Możecie zobaczyć, że on jest bardzo ładnie taki puchaty i świetnie nadaje się właśnie do ocieplenia twarzy, dzięki temu, że jest troszeczkę właśnie większy, tak objętościowo i po prostu do tego celu sprawdza się świetnie. A drugi pędzelek do różu, zarówno można go używać do różu, do rozświetlaczy, czy też do pudra. To jest już też taki puchacz, natomiast już jest płasko ścięty i tak patrząc objętościowo, to te pędzelki są właściwie identyczne, jeżeli chodzi o objętość. One są naprawdę bardzo milutkie, tak jak już wspominałam gdzieś w moim chat make-upie, który ostatnio pewnie widzieliście, to one wydaje mi się, że te pędzelki z tego zestawu mają mniej włosia niż te pędzelki takie z tych tradycyjnych właśnie zestawów do makijażu twarzy z marki Nanshy, dzięki czemu te pędzelki dużo ładniej rozprowadzają podkład, taką mgiełkę piękną tworzą. I te pędzle bardzo często używam, to są dwa pędzelki, które używam codziennie właśnie do bronzera i do różu, świetnie się nadają, dzisiaj się też nimi właśnie malowałam, pierwszy raz od kilku dni zresztą. No i kolorówki byłoby tyle. Przechodzimy teraz do pielęgnacji, bo tak jak Wam wspominałam, miesiąc maj skupiał się raczej na pielęgnacji i zacznę może od włosów. Pamiętacie, jak Wam pokazywałam chyba w którymś haulu, czy też w jakimś vlogu, tą odżywkę z BeBeauty, odżywka z Biedronki, która kosztowała chyba niecałe 5-6 zł. Podeszłam do niej troszeczkę sceptycznie, raczej kupiłam ją tak na wypróbowanie, a nuż widelec po prostu się przytrafi, uda. I o dziwo, ta odżywka jest naprawdę świetna. Poza tym, że ma rewelacyjny zapach, to jest zapach taki ciepły, taki bardzo ciepły. Wyczuwam tutaj mocną ilość wanilii. Naprawdę genialnie wygładza włosy. Ona chyba ma tutaj jakieś SLS-y, o ile się nie mylę. Silikony. Nie wiem. Nie znam się za bardzo. Ma jakieś tam, wiadomo, składniki takie wygładzające i lekko może obciążające włosy. Natomiast po tej odżywce świetnie moje włosy wyglądają. Są naprawdę takie puszyste, delikatne, lejące, po prostu są rewelacyjne i zapach włosów po tej odżywce po prostu jest genialny. Kosztuje niedużo, bo tak jak mówię, ona kosztuje 5-6 zł i na pewno będę do niej wracać, przynajmniej jeżeli chodzi właśnie o tą odżywkę pielęgnacja i nawilżenie do włosów suchych, zniszczonych, z ceramidami i proteinami.
Ktoś tam ostatnio właśnie, jak pokazywałam tą odżywkę, chyba w haulu jakimś, to mi napisała któraś z Was, że będę z niej zadowolona i jestem zadowolona, więc fajnie, że się na nią pokusiłam i ją wypróbowałam. Teraz trzy produkty, słuchajcie, z Bielendy, o dziwo. Teraz i tak, do demakijażu twarzy to jest olejek, płyn dwufazowy, który sama sobie zakupiłam z Bielendy. Pewnego dnia po prostu wykończyłam wszystkie produkty do demakijażu twarzy i postanowiłam wypróbować sobie Bielenda awokado, łagodny dwufazowy płyn do demakijażu oczu, oczy wrażliwe, z tego względu, że moje oczy są dosyć wrażliwe i nie każdy produkt po prostu przyjmują, czasami mnie szczypią oczy. I tak, ten olejek dwufazowy genialnie radzi sobie z domywaniem tuszu do rzęs, makijażu wodoodpornego, jest bardzo dobry, nie obciąża oczów, to znaczy nie powoduje takiego szczypania, jakiegoś podrażniania oczów, jest naprawdę bardzo przyjemny i ja za niego zapłaciłam chyba jakoś niecałe 10 zł, bo on wtedy ja go kupowałam na promocji, także z tego olejku jestem zadowolona i jest nawet dosyć wydajny, powiem Wam szczerze. I nie pozostawia takiej chamskiej, tłustej powłoki na oczach, której ja nienawidzę. I przechodząc właśnie, jeżeli jesteśmy jeszcze przy Bielendzie, pokażę Wam dwa produkty do ciała. To są te dwa kosmetyki, które otrzymałam w ramach współpracy i przyznam Wam się szczerze, że do tego mleczka, do tego mlecznego olejku nawilżającego podchodziłam lekko sceptycznie, bo ja nie lubię produktów do pielęgnacji ciała, które pozostawiają taką tłustą formułę, które są tłuste, które długo się wsiąkają. Nienawidzę tego, a już na pewno nie latem i wiosną, kiedy mamy ciepło, kiedy chcielibyśmy nawilżyć nasze ciało, ale żeby nie zostawiało tłustego filmu. I to mleczko, ten mleczny olejek, o, tak tutaj się normalnie nazywa, naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Jego tu wcale nie jest dużo, bo tutaj jego jest 200 ml i ja nie za bardzo orientuję się też, ile on normalnie kosztuje, ale gdzieś Wam tutaj zostawię po prostu dymek, żebyście widziały, ile kosztuje. Bardzo ładnie nawilża ciało, szybko się wchłania i przede wszystkim pozostawia piękny zapach na naszej skórze. Mam wrażenie też, że to mleczko powoduje taki delikatny efekt napięcia na naszej skórze, z czym jest naprawdę, to jest duży plus, bo ta skóra wydaje się taka bardzo ładnie nawilżona, napięta, ujędrniona. To jest ta seria algi morskie, niedawno w sumie weszła do Bielendy. I przyznam Wam się szczerze, że na plus jestem zadowolona z tego mleczka i na pewno go sama jeszcze zakupię, jak użyję jeszcze inne produkty, które mam po prostu do pielęgnacji ciała. Ogromny plus za pompkę, bo ja uwielbiam produkty, które są do ciała czy też do twarzy, które po prostu zawierają pompki. To jest dużo bardziej higieniczne, ułatwiające używanie, dlatego jestem z niego zadowolona. Bardzo, no, dobry produkt, naprawdę dobry produkt, fajnie nawilża, szybko się wchłania i świetny.
No i kolejny produkt, właśnie kosmetyk z Bielendy, to jest witaminowy olejek pod prysznic. I w sumie też myślałam, że to będzie bardziej olejek, ale to jest raczej taki bardziej żel z dużą ilością przeróżnych olejków, z mikrokapsułkami, nawilżający i on ma w sobie takie bardzo minimalne jakby drobinki peelingujące, nie ma ich za dużo, ale naprawdę zapach, jaki pozostawia ten żel na naszym ciele podczas kąpieli, po prostu przebija wszystko i tak samo jest w przypadku tego żelu, o którym Wam za chwilę powiem. Ja bardzo zwracam uwagę na to, że jeżeli produkty do mycia ciała, żele, maseczki, peelingi i tak dalej, pozostawiają na naszej skórze zapach. I tak jest w przypadku tego olejku. Jego jest tutaj bardzo dużo, 440 gramów, bardzo duża butla. Powiem Wam szczerze, że ja nie żałuję sobie tego właśnie żelu do kąpieli, do ciała. Nie żałuję, używam go dosyć dużo, genialnie nawilża ciało, nie powoduje takiego wysuszenia naszej skóry. Naprawdę bardzo dobry produkt. Także ja jestem z niego zadowolona i wydaje mi się, że on na pewno nie będzie drogi, bo ogólnie takie żele pod prysznic do kąpieli z Bielendy nie są drogie. I z tego co widziałam, były różne, chyba 3 rodzaje. Ten był nawilżający, chyba był jakiś energetyzujący. Zostawię Wam oczywiście linki. I kolejnym produktem, który również bardzo fajnie sprawdza się do mycia naszego ciała, jest to żel pod prysznic, kremowy żel pod prysznic z BeBeauty. Kupowałam go w Biedronce, kupiłam chyba 4 butelki, z czego 2 butelki kupiłam dla mojej kochanej Asi, której właśnie będę musiała to wysłać. Truskawka, malina i jeżyna. Zapach bardzo zbliżony właśnie do tego zapachu, muszę Wam powiedzieć. Tak samo troszeczkę jest wyczuwalna lekka nuta takiej słodyczy, takiej wanilii, kremowy, bardzo wydajny, naprawdę genialny produkt. Jeżeli właśnie lubicie takie produkty do mycia Waszego ciała, które pozostawiają zapach na ciele, to to są dwa żele, które musicie kupić, które musicie spróbować, bo naprawdę zapach ich jest po prostu na ciele długo utrzymujący się, cudowny, a zwłaszcza latem, wiosną, kiedy częściej bierzemy prysznic i chcemy, żeby nasze ciało było pachnące, świeże, to te dwa produkty koniecznie musicie się zaopatrzyć, bo naprawdę są godne, godne uwagi. Do pielęgnacji ciała również używałam też ostatnimi czasy Bath and Body Works. To jest mleczko takie, które dostałam właśnie od Ewy, mojej kochanej. Pozdrawiam Cię, kochana. I przyznam Wam się szczerze, że to mleczko używam po prostu tak od święta, jak taki święty graal. Nie używam go codziennie, bo jest mi go najzwyczajniej w świecie szkoda. Zostawiam go raczej tak bardziej na lato, kiedy Częściej bierzemy prysznic, kiedy chcemy takiego porządnego odświeżenia. Świetnie się rozprowadza na ciele, to mleczko jest bardzo delikatne, szybko się wchłania, ale zapach tak samo, jaki zostawia na naszym ciele, to jest po prostu cud, miód i orzeszki. Ubolewam tylko nad tym, że nigdzie u mnie niedaleko, nawet stacjonarnie, nie ma żadnego stoiska z Bath and Body Works. Dlatego też poprosiłam Ewę, żeby mi dała po prostu znać, jeżeli w Bath and Body Works będą jakieś promocje na te mgiełki zapachowe do ciała, bo też będę się na nie czaić. Ok, przechodzimy dalej do moich ulubieńców. Kochani, godne uwagi, godne polecenia i na pewno produkt, który też używałam bardzo często i używam w zasadzie codziennie wieczorem. Jest to serum z Vita Liberata Self Tanning Anti-Age Serum. Serum, które otrzymałam w ramach współpracy właśnie z marką Liberata. Jak wiecie, Vita Liberata, ja z nimi współpracuję już dłuższą chwilę i otrzymałam do przetestowania takie serum 15 ml, stosunkowo niedawna nowość wypuszczona właśnie w marce Vita Liberata. Jest to serum, którego osobną recenzję zrobię na swoim kanale, natomiast muszę Wam powiedzieć, że tak jak właśnie w miesiącu maju bardzo rzadko stosowałam jakikolwiek makijaż i dosyć często ta moja twarz była po prostu totalnie bez makijażu, bez podkładu, to serum ma działanie takie delikatnie opalające, możemy je używać zarówno jak i dodatek do Waszego kremu codziennego, bądź też właśnie samo serum nakładane na twarz, które jest bardzo delikatne, którego recenzja pojawi się następnie na moim kanale właśnie po tym filmiku, więc jeżeli jesteście właśnie jego ciekawi, to zachęcam Was, żebyście sobie zerknęli do mojego następnego filmiku, jaki się pojawi. Oczywiście jest to dosyć drogi wydatek, bo marka Vita Liberata to są kosmetyki organiczne, które dosyć dużo kosztują. Natomiast jeżeli lubicie luksus, jeżeli Was stać po prostu na to, żeby kupić sobie dosyć drogi produkt zarówno do pielęgnacji, czy też do opalania, no to Wam polecam to serum, bo to jest serum, które bardzo ładny wygląd na twarzy Wam daje, więc więcej o tym serum w następnym filmiku. A teraz coś, co jeszcze również zasługuje na chwileczkę uwagi, mianowicie jest to henna do brwi RefectoCil. Jest to numerek Natural Brown, odcień trójeczka i to jest henna, którą ten kolor sam nakładam sobie na brwi i mam jeszcze dwa inne odcienie, które w zależności jaki ktoś ma kolor brwi po prostu mieszam. Henna, która naprawdę jest dobrą henną. Ja używałam już przeróżne henny i to począwszy od Deli, począwszy od Joanny i tak dalej. To jest henna, która naprawdę daje bardzo długotrwały efekt na naszych brwiach, ładnie je przyciemnia, nie powoduje, że nasze brwi są jakoś karykaturalnie wyrysowane i też nie barwi masakrycznie skóry, na czym mi bardzo zależy, bo ja osobiście nienawidzę, nie trawię i kompletnie nie rozumiem osób, które robią sobie henny na brwi i skóra po prostu jest tak chamsko zabarwiona, że po prostu to nieładnie wygląda. Bardzo wydajna, Ona nie kosztuje dużo, bo do tej henny oczywiście musicie jeszcze kupić wodę utlenioną, bądź też taką najzwyklejszą w świecie, bądź też po prostu osobną z marki wodę, taką 3% chyba, która utleni po prostu Wam się właśnie ładnie na brwiach. Także zachęcam Was, jeżeli szukacie dobrej henny na brwi, która by Was zadowalała i która by dawała długotrwały efekt na brwiach, to zachęcam Was, żebyście wypróbowały sobie RefectoCil. No i tak właśnie jak w przypadku wcześniej, już kilka razy mówiłam, jak rzadko kiedy malowałam się w miesiącu maju, wystarczyły rzęsy, wystarczyły ładnie zrobione brwi henną, szminka na ustach, do tego jeszcze właśnie to serum, które daje taki stopniowy efekt właśnie ładnego opalenia na twarzy, po prostu makijaż letni idealny. W miesiącu maju szukałam nowego zapachu i któregoś razu zakupiłam sobie po prostu taką wodę toaletową, wodę Adidas z Biedronki, ona kosztowała chyba 13 zł, Pure Lightness. Natomiast wiecie co zauważyłam, że nie wiem jak to jest, ale w Biedronce jest całkiem inna jakość zarówno jak i kosmetyków, jak i alkoholi i ogólnie napoi, niż jakbyście przykładowo kupili, zrobię Wam takie porównanie. Kadarka, jak wiecie, ja lubię wino. Kadarka to jest wino, które najczęściej właściwie w zasadzie, jeżeli kupuję, to to piję. I mam porównanie przykładowo kadarka z Biedronki, a kadarka z innego sklepu po prostu z alkoholami jest po prostu totalnie inna. I tak samo jest w przypadku piwa. Mąż mi to mówi, że piwo z Biedronki po prostu smakuje jak siki. I tak samo jest w przypadku właśnie zapachów i ogólnie kosmetyków. Nie wiem, od czego to zależy. Jeżeli wiecie, to mi piszcie w komentarzach. To też jest spowodowane właśnie tym, że ja teraz bardzo rzadko robię zakupy jakieś takie właśnie, jakaś chemia, jakieś alkohole, jakieś napoje, jakieś kosmetyki. Rzadko, już praktycznie bardzo rzadko zaglądam do Biedronki, ale przy okazji po prostu szukałam jakiegoś zapachu na już i zdecydowałam się właśnie na tą wodę. Co prawda ładny zapach, świeży, krótko się utrzymuje na ciele, daje i sika taką totalnie wodę, nie daje takiej pięknej mgiełki, tylko po prostu dosyć mocno moczy ubrania. Ale nie ukrywam, że ten zapach w miesiącu maju bardzo często używałam, taki świeży, letni. Po prostu chciałam kupić coś nowego. I ostatnim ulubieńcem w miesiącu maju będzie to świeca, kochani. To jest świeca, którą dostałam właśnie też od Ewy, Bath and Body Works Home Tiki Beach. Taka duża świeca, przepiękny słój, trzy tutaj ma te knoty, które wypalają się genialnie. Jest niesamowicie wydajna, co prawda została mi jej tu już tylko połowa, palę ją praktycznie codziennie, ale to jest świeca i ja już rozumiem zachwyt dziewczyn, które wolą wydać troszeczkę więcej na świecę, a ten zapach będzie naprawdę utrzymywał się w całym domu. Ja tą świecę palę w pokoju, tutaj w tym pokoju, w którym jestem i bardzo często jest tak, że jak już wchodzę do domu, Z przedpokoju, to już czuję zapach tej świecy. Po prostu zapach utrzymuje się, roznosi się po calusieńkim domu, utrzymuje się bardzo długo. Nawet jak zgaszę tą świecę, to zapach jeszcze utrzymuje się do 3-4 godzin, z czego jestem bardzo zadowolona. Co prawda nie wiem, ile ona stosunkowo taka pierwsza cena kosztuje tej świecy regularna. Tutaj mam dwie ceny. Najpierw kosztowała 68 zł, później została przeceniona na 50 zł. Na 50 zł na pewno może pewnie bym się jeszcze skusiła na tą świecę. Więcej niż 5 dych za świecę nie dam, nie ma bata. Nieważne co by robiła, nieważne jakby pachniała, 5 dych za dużo to jest. Z tego względu, że ja świecę bardzo często palę i to jest zapach taki świeży, niemdły. Lekko wyczuwam tu właśnie kokos, mleczko kokosowe. Jest naprawdę bardzo przyjemna i bardzo świeża i myślę, że na pewno zaopatrzę się właśnie w jakąś świecę właśnie z Bath & Body Works, tylko po prostu muszę się odezwać do Ewy, żeby mi dawała cynki znać, jak będzie jakaś mega promo właśnie na świecę, na mleczka i na mgiełki z tej właśnie firmy. Ok, kochani, tak by wyglądali moi ulubieńcy miesiąca maja. Mam nadzieję, że coś nowego Wam tutaj podpowiedziałam. Jeżeli znacie kosmetyki, które Wam tutaj pokazałam i macie odmienne zdanie niż moje, piszcie w komentarzach. No i co, kochani? Aha, i jeszcze proszę Was, żebyście mi poleciły jakiś lekki, świeży, owocowy, delikatny, świetny zapach do ciała. Piszcie w komentarzach, co jest godne uwagi. No i co? Trzymajcie się cieplutko, zapraszam Was do moich kolejnych filmów. Do usłyszenia, buziaki. Pa, pa.